Czy przejmujemy się hejterami?
To hejterzy powinni się przejmować. Oto pacyfikator hejtu trzy tysiące. Siema wariaty, tu Chrupek. Dzisiaj jestem w czołgu. Nawet mam kluczyk. Bibi. O nie, ostrzeliły Wojona.
A dzisiaj specjalnie na kanale Chrupek T V wywiad z czołgistą.
Zrobimy ci zdjęcie. Z takim to nie ma problemu, żeby znaleźć miejsce do parkowania. To na dzisiaj już tyle i nara wariaty.